Najważniejsze transmisje sportowe masz teraz na wyciągnięcie ręki. Pobierz darmową aplikację TVP Sport. Link znajdziesz w opisie.
Zielona Góra, miasto żużla, koszykówki, winobrania, a w tym sezonie również piłki nożnej. Legia Warszawa w Zielonej Górze, pierwszy raz w historii. Pełny stadion, 5000 ludzi na trybunach. W klubie mówią, że to mecz stulecia, wyjątkowe, historyczne wydarzenie. Legia Warszawa przyjeżdża do Zielonej Góry na ćwierćfinał Pucharu Polski.
Przepraszam. <laughs> Powinni dostać.
Nie interesuję się za bardzo piłką nożną.
Czyli tylko żużel, patrząc po czapce, tak?
Tak.
Wie pan co, szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, czy będzie dla Zielonej Góry szczególne wydarzenie.
Ja nie oglądam tutaj naszej regionalnej piłki.
A nie, chwila, wiedziałem, faktycznie coś było gdzieś, tam ktoś wspominał.
Fajny meczyk jest.
U nas piłka nożna <laughs> nigdy nie stała na pierwszym miejscu, a jednak po tych eliminacjach były, to jest większe zainteresowanie.
Albo przyjeżdżają do nas?
Tak.
A ono to może obejrzę.
Stolica przyjeżdża do Zielonej Góry. To jest wielkie, wielkie wydarzenie.
Dla nas wszystkich to jest taka nagroda.
To jest naprawdę pewnie podsumowanie mojej pracy.
Zielona Góra również chce piłkę nożną. Widać było po sprzedaży biletów na 5000 osób. W ciągu 2-3 dni się rozeszły, także Zielona Góra chce piłki.
Musimy uwierzyć w siebie, w swoje umiejętności i spróbować również grać, narzucić swój trochę styl gry. Może nie trochę, tyle ile będziemy umieć. Nie będziemy się bronić na 16 metrze, bo to jest katastrofa. Mamy grać futbol, który będzie się podobał i przyniesie efekt w postaci dobrego wyniku.
36 lat temu z ŁKS-em Łódź graliśmy również w ćwierćfinale Pucharu Polski.
Na tamte czasy ŁKS był to topowy zespół i super to było, tylko po dobrym, ważnym meczu u nas wygranym przegraliśmy tam w dogrywce.
Będziemy mieli przyjemność zmierzyć się z wielokrotnym mistrzem Polski, Legią Warszawa. Falubaz Zielona Góra, Zastal to są drużyny, które grają na ligach centralnych, ekstraklasowych, ekstraligowych, ale jutro my do tego będziemy nawiązywać.
Magia Legii działa w naszym kraju. Cieszymy się, że stadion będzie pełny, że atmosfera będzie na pewno fantastyczna. Mam nadzieję, że poniesie to naszych zawodników i mam nadzieję, że napsujemy trochę krwi faworytowi.
Chcemy tą nagrodę wykorzystać i jutro się dobrze zaprezentować.
Chciałbym świętować awans do półfinału Pucharu Polski.
No dobrze, taki piękny mecz, piękny wyjazd, może byście koszuleczkami kibiców poczęstowali. Koleżko, ja twoją chętnie wezmę, poważnie.
Myślę, że właśnie chyba też troszkę taka publiczność nas troszkę przytłoczyła dzisiaj, bo ewidentnie <laughs> chyba zamieniliśmy się rolami, to my bardziej byliśmy nerwowi, do nas bardziej tam Legia, jakby Legia na większym luzie grała niż my.
Wiedzieliśmy, że będą mocno napięci na Legię Warszawa.
Myślę, że 3-0 to sprawiedliwy wynik.
Fajna atmosfera tutaj, więc no, było bardzo ciężki mecz.
W telewizji wyglądają jak tacy panowie piłkarze, tak ta telewizja wprowadza taką otoczkę, a jak już byli na boisku, no to byli lepsi, ale widać, że to tacy normalni zawodnicy jak my, po prostu z większymi umiejętnościami.
Miałem okazję bardzo dużo meczów rozgrywać Z przeciwnikiem z niższej ligi i dużo ciężej się grało niż czasem niż w meczach Ekstraklasy. Grać z drużyną z Ekstraklasy to jest jakby wielkie święto i każdy z nas na to czeka. Fajnie, że tyle ludzi przyszło, że ich dopingowało, no bo to mówię, nie trafia się zbyt często, żeby zagrać z Legią Warszawa, dlatego no fajnie dla otoczki, dla miasta i dla ludzi tutaj, także fajna sprawa.
Jedna z kibicek miała taki duży transparent i prosiła cię o koszulkę. Masz szansę tą koszulkę od Wojtka Fabisiaka dostać. Widziałeś to?
Tak, widziałem, nawet podszedłem porozmawiać, ale no niestety nie mogę dać tej koszulki z racji tego, że ona gdzieś indziej idzie i no niestety bardzo mi przykro było, ale no też <laughs> nie mamy takich koszulek więcej, także no ciężko <laughs> powiedzieć, żeby jakoś to nie zadośćuczynić, bo no fajna sprawa, bo nie spotykałem się z czymś takim.